Od wczoraj latają te nagrania z przejazdów Nawrockiego, które wyglądają, jakby Kizo kręcił nowy teledysk, i już nawet zwykła siódemka, która wygląda w ten sposób, no to jest liga, tak? Ale ta nowa prezydencka fura jest jeszcze 5 leveli wyżej, bo jest to najnowsza siódemka z serii Protection, która waży 4 tony, a jak usłyszycie, co oferuje, to i tak się będzie wydawać mało. Nie da się takiej BMki normalnie kupić i nawet nie wiadomo do końca, ile ona kosztuje, bo BMW nie udostępnia takich informacji, są to informacje tajne i mimo że z wyglądu ona wygląda jak zwykła siódemka, to jest to dosłownie bunkier na kołach, zrobiony prawie że w całości z centymetrowej stali balistycznej. I taka BMK wytrzymuje podłożenie ładunków wybuchowych od spodu, atak ładunkami wybuchowymi z drona, ten dach, wszystko też jest pancerne, ostrzał całego nadwozia z karabinu maszynowego, też nie powinno się nic stać, a nawet jakby jakimś cudem zbiornik paliwa się przedziurawił, no to on jest zrobiony w taki sposób, że sam się uszczelnia, no i nie będzie żadnych wycieków. I co chyba najbardziej rozwaliło mi beret, ta fura jest też odporna na ataki chemiczne, bo są tam w środku butle z tlenem, które nawet jak atmosfera dookoła jest skażona, będą ciągle zapewniać dopływ świeżego powietrza, więc możesz jechać nawet za Passatem w TDI-ku po chipie, a i tak się nie udusisz. Ale mimo tej ogromnej masy ta fura prawdopodobnie by cię objechała, jak jeździsz w miarę normalnym autem, bo przyspiesza do setki w 6,5 sekundy. Bajgla tam solidna V8, więc jest czym tą gablotę napędzać, ale najważniejsza rzecz, w standardzie jest w tej wersji najwyższe nagłośnienie Bowers Wilkins 1400 W, więc ja już sobie wyobrażam, jak ta wczorajsza bujanka mogła wyglądać.
My to sutenerzy, specy od kradzieży, coś jest niewiarygodne.